Witajcie serdecznie do naszego ekonomicznego ekspresu. Zawsze w środę nasza ekonomiczna podróż przez Szwajcarię, gdzie będziemy dyskutować o energetyce, czy będzie ona wiatrowa, słoneczna, czy jednak atomowa w Szwajcarii, ale rozczaruję Was, na dłuższą metę może jednak nie atomowa, ale o tym zaraz więcej. Naszą następną stacją będzie Austria. I tu austriackie wojsko Bundesheer zamówiło sobie we Włoszech dwanaście samolotów odrzutowych i bum, e, mamy taką aferę korupcyjną, może nie korupcyjną, może niedopatrzenie, może po prostu dziwna decyzja. O tym Wam opowiem. W grze jest cały miliard euro. Faktycznie wielka suma, gdzie trzeba no, jeden, drugi, trzeci, czwarty raz spojrzeć, o co tu chodzi. Zakończymy w Niemczech, gdzie obecnie ochronę znalazło blisko jeden przecinek pięć miliona Ukraińców. Łącznie w całej Unii Europejskiej mamy takich uchodźców cztery miliony trzysta tysięcy. W Polsce jest to już grubo poniżej miliona. Widziałam taką zaktualizowaną statystykę, gdzie było tak dziewięćset siedemdziesiąt tysięcy. Tak, ale musimy przyjąć, że w Polsce Ukraińców jest więcej, bo było więcej Ukraińców przed wojną i oni do tej statystyki się nie zaliczają. To tyle. I tu wchodzi Unia Europejska, która chce na dłuższą metę tą sytuację uregulować i dochodzi do wniosku, że potrzebny jest plan, plan działania, aby ci Ukraińcy wrócili w jakimś średnim terminie, wrócili jednak do siebie, do Ukrainy. Jak to ma wyglądać, to przedstawię Wam na końcu i przedstawię także nową sytuację finansową tych właśnie Ukraińców, ci, którzy uciekli przed wojną do Niemiec, to oni od pierwszego kwietnia mają nową sytuację finansową. Nie dotyczy to jednak tych osób, które przyjechały do Niemiec wcześniej, tylko tą grupę, która przyjeżdża teraz. I o tym Wam opowiem, ale spójrzmy na Szwajcarię. Więc Szwajcaria zafundowała sobie za kwotę stu trzydziestu milionów euro, tak, tyle kosztowało to badanie. Zamówiono w ramach badań Politechniki w Zurychu, co jak co, najlepsza publiczna uczelnia tego kraju.
Um, nie, chociaż niektórzy powiedzą, że są inne lepsze, no ale ja czasem sięgam po ich publikacje i muszę powiedzieć, że często jestem bardzo zachwycona. Więc um, zamówiono, e, zamówiono badanie na temat, jak będzie wyglądała architektura energetyczna Szwajcarii w dwa tysiące pięćdziesiątym roku, więc za dwadzieścia pięć lat. Nad tym badaniem pracowało dwudziestu naukowców i oni dochodzą do bardzo prozaicznego wniosku. Muszę powiedzieć, że to chyba Państwo i ja po paru takich tam internetowych wycieczkach też byśmy byli w stanie tu powiedzieć. Szwajcaria będzie musiała cztery razy więcej mieć tu energetyki słonecznej. Tu przyznam, że Szwajcaria także przez swoje jakby warunki naturalne, trudno jest tam właśnie o takie duże pola, takie duże farmy słoneczne. No to tu muszą nad-, nadrobić, więc cztery razy tyle. Co chodzi o energetykę wiatrową, celem ma być osiemdziesiąt procent więcej. Więc tak, cztery razy tyle, a to wychodzi tak samo, nie? Więc to razy tyle. Drodzy Państwo, oczywiste jest, że przy warunkach szwajcarskich energetyka wiatrowa nie jest, no, nie jest optymalnym wyjściem. Z tą słoneczną, no to faktycznie na naszych balkonach, na naszych dachach mamy pewien potencjał. Firmy mają też na dachach swoich zakładów jednak pewien potencjał. Firmy na przykład takie jak kolej, a Szwajcaria ma tą fantastyczną, rozbudowaną kolej. One mają też takie grunty do tego dobrze moim zdaniem przygotowane. One miałyby tu jeszcze potencjał. Faktycznie rozbudowa tej energetyki słonecznej ma sens, ale z pewnością nie jest to podstawa, nie może to być fundamentem tego systemu. Ale zauważcie, zapłacono tak olbrzymią sumę i teraz opinia publiczna w Szwajcarii się strasznie zezłościła. Jak to możliwe, że zlecamy naukowcom za taką kosmiczną sumę i oni odpowiadają nam ideologią, bo nie mamy tam żadnych innych technologii, które przecież tak jak technologia na przykład energetyki atomowej ma przed sobą sporą przyszłość. Nie musimy tu już koncentrować się wyłącznie na tych obecnie jeszcze działających przecież reaktorach konwencjonalnych można ująć w tak drogiej i tak przecież wnikliwej analizie, można by było także wziąć tu pod uwagę na przykład S M R-y, czego nie zrobiono. Zarzut kierowany teraz do tych naukowców jest, że przecież wynik, wynik tej analizy zlecono jako wynik otwarty, właśnie potrzebny do inspiracji dla decydujących polityków. A co robią naukowcy, co robi tu Politechnika w Zurychu? Powiela, powiela ideologię zieloną dotychczas stosowaną. Szwajcarzy są nieźle zdenerwowani. Jak to możliwe? Krótko tylko, jak sytuacja wygląda obecnie z tymi reaktorami atomowymi. Więc te cztery reaktory, które Szwajcaria jeszcze ma, mówię jeszcze, ponieważ niedawno w dwa tysiące dziewiętnastym czy dwudziestym pierwszym Milbeck, Mühlberg zamknięto już jeden reaktor. No i troszeczkę ta decyzja przeciągała się, bo tam było dwa kroki w tył, trzy do przodu, tam były te dyskusje. Końcowo uzgodniono, że te reaktory, które teraz funkcjonują, że daje im się oś-, to daje im się sześćdziesiąt lat funkcjonowania. I po upływie tych sześćdziesięciu lat reaktor jest zamykany. I zapisane jest, że nie wolno budować nowych. Więc na przestrzeni lat tutaj czterdziestych, w toku lat czterdziestych przewidziane jest zamknięcie wszystkich konwencjonalnych reaktorów obecnie funkcjonujących w Szwajcarii. Więc formalnie to ci naukowcy mogą się także na to powoływać. No patrzcie, przecież no tutaj jest zapisane, macie wszystko wyłączyć. Jednak opinia publiczna oczekuje od naukowców więcej. Nie tutaj zakrywanie się i em, takie wymówki, tylko wolałaby, aby dyskutować otwarcie o przyszłości energetyki w Szwajcarii. Teraz, kochani, jedziemy do Austrii. <laughs> Tak, tak. dwanaście samolotów odrzutowych z Włoch. Firma Leonardo. Dlaczego ten wybór, a nie inny? To jest dyskutowane na łamach gazety Der Standard. I przytaczany jest niesamowity argument. Nigeria zapłaciła o połowę mniej. Tak, ten argument jest kierowany do nowej <coughs> minister <coughs> obrony, pani Claudii Tanner.
z partii chadeckiej Ö V P. Ona ma pod sobą to ministerstwo i ona zdecydowała o zakupieniu tych samolotów odrzutowych z Włoch. Dyskusja wybuchła między innymi nie tylko ze względu na tą nieszczęsną Nigerię, co płaci pięćdziesiąt procent mniej od Austrii, nie. Sam rzecznik austriackiej armii powiedział, że mu się to nie podoba. Zögmüller, ten owy rzecznik, taką dłuższą wypowiedź miał i on uważa, że cało, cały ten zakup był przeprowadzany nieprzejrzyście i bez wskazanej konsultacji z armią. Mocne argumenty. W międzyczasie no, mówimy tu o jednak znaczącej kwocie, tak? Mówimy tu o milionie, e, przepraszam, miliardzie, miliardzie euro. To znaczy na taki jeden samolot przypada osiemdziesiąt milionów. To jest poważna kwota i zajęła się tą sprawą już prokuratura od spraw gospodarczych i ona przyjrzała się także temu procesowi przetargow-, przed, temu przetargowi i tu stwierdziła, no, że jednak wydaje się, że te warunki tego przetargu zawierały takie klauzule i takie opcje, które no, doprowadzi-, mogły doprowadzić tylko i wyłącznie do wybrania akurat tego typu samolotu produkowanego przez włoskie Leonardo. Hmm. A w grze, w tym przetargu był jeszcze amerykański Boeing mm, oraz koreański K A I. Ale tu ministerstwo się broni, austriacki M O N się broni, nie, nie, bo tu nie mieliśmy autonomii w szkoleniach pilotów, tu e, aha, ten koreański K A I byłby tak bardzo drogi w tych częściach zamiennych, no bo przecież nie ma łańcuchów dostaw, to jest takie trudne, z daleka, tu nie ma tych możliwości. Dziennikarze e, dodają, że trzeba było także wziąć pod uwagę na przykład mo- czeskie modele i e, szwedzko-amerykańskie, które też by pasowały do zapotrzebowania austriackiej armii. Ale tego nie zrobiono. Ministerstwo ma po swojej stronie też pewne argumenty. Jak już powiedziałam, chodzi o te szkolenia pilotów. One mają, mają być przeprowadzane autonomicznie przez Austrię, oni mają być tam samowystarczalni. I jest jeden argument, który mnie też przekonuje, że do tego zamówienia należy jakby Kooperacja przemysłu zbrojeniowego z Włochami. Ale o tym ministerstwo w szczegółach nie chciało mówić, dało jednak do zrozumienia, że tu jest pewne tło. I to już no, pozwala nam na pewną interpretację, że także Włochy potrafią swoich, um, potrafią inne kraje, ich wojska też no, przyciągnąć, zainteresować sobą, przyciągnąć do siebie. Może następnym razem nasz kraj, jak będzie, może też co nieco kupi w tych Włoszech, jakaś taka kooperacja przemysłowa. Przecież e, historycznie mieliśmy wiele takich przypadków licencji Fiata na przykład, przypominam. Zobaczymy, może to też będzie możliwe. Dobrze. Teraz pochylamy się nad losem tych Ukraińców. Faktycznie jest ich w Niemczech sporo. Tak jak powiedziałam, liczba zbliża się do jeden przecinek pięć miliona. I oni mają niesłychanie dobre warunki w Niemczech, bo w kontekście świadczeń socjalnych są oni równouprawnieni z Niemcami, z normalnymi mieszkańcami, obywatelami Niemiec, ponieważ przysługuje im Bürgergeld. Nie jakieś takie małe, niskie kwoty dla azylantów, tylko ten socjal, który jest dedykowany także normalnym Niemcom. To jest chyba teraz pięćset osiemdziesiąt, tak nie, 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 nie osiemdziesiąt, pięćset sześćdziesiąt coś euro na osobę samotnie mieszkającą. Jak to są dwie osoby, to też jakoś tak wychodzi. Opłacane jest całe mieszkanie, plus właśnie ta kwota daleko powyżej pięćset euro. Ale tu Niemcy ograniczają te środki dla tych osób, które przyjadą do Niemiec po pierwszego kwietnia tego roku. To oni już dostaną tylko tyle pieniążków, co dostają azylanci, to znaczy gotówkowo o jedną trzecią mniej. I teraz, teraz się robi interesująco, bo to już jest na tych zasadach tej całej karty płatniczej. Żadne tam <laughs> gotóweczka do rączek, czy żadne tam przelewy, które można by było potem na przykład dalej gdzieś przelać. Nie, to wszystko jest na takiej karcie plastikowej, którą w sklepie ci azylanci mogą pokazać i nią mogą płacić. Żadnych pieniążków nie ma. Nie ma tego obiegu, nie można ich przelać, nie można ich w żaden inny sposób użyć, tylko po prostu do bezpośredniej konsumpcji przeznaczyć. I to całkowicie zmienia sytuację. Teraz także dla Ukraińców. Tą kwestią Ukraińców zajął się także nam w Polsce znany już komisarz Magnus Brunner.
od spraw migracji. I on ma taki plan, żeby to już będzie ostatni raz, to przedłużenie ochrony dla Ukraińców do marca dwa tysiące dwudziestego siódmego. To znaczy jeszcze raz przedłuża wszystko, ale to już ma być ten koniec tej stałej ochrony, bo docelowo jego zdaniem Ukraińcy powinni wrócić do siebie, do kraju, bo są tam potrzebni do odbudowy tego państwa. Zastrzega on jednak, że z pewnością będą także tacy ludzie, którzy się już bardzo dobrze w krajach europejskich zintegrowali. Jeśli mają pracę, mają wysoki stopień integracji, to okej, niech się nawet jeśli chcą naturalizują. Ale ci, którzy będą chcieli wrócić, muszą być do tego dodatkowo zachęcani i Brunner proponuje tu zastosowanie programów, które mają właśnie zachęcić osoby do powrotu na Ukrainę. To właśnie będzie jakiś tam, mi się zdaje, to będą jakieś kwoty, może kredyty. Niemcy tu od razu z tymi swoimi wycieczkami, oni to stosują teraz także w Syrii, że można sobie wrócić do tego kraju swojego pochodzenia. Na przykład, no mówię tu konkretnie o Syrii, można się tam rozejrzeć na jakiś czas i jakby przygotować sobie grunt do powrotu, tak? Czy sprawdzić, czy ma się tam jakoś, jakieś tam funkcjonowanie w tym państwie, no i wtedy wrócić i zorganizować wtedy swój powrót. Tak to jest przewidziane, taki wyjazd na zwiadki. I to Niemcy proponują, żeby to zostało także tu w przypadku tych Ukraińców zastosowane. Zobaczymy, czy tak będzie. I zobaczymy, ile osób w ogóle będzie chętnych do powrotu i pewna część, niestety z tym będzie trzeba się liczyć, nie będzie miała do czego wracać, bo ich tereny może już nie będą należały do państwa ukraińskiego. Smutne, ale niestety dla pewnej grupy osób, która przebywa w Europie, aha, łącznie, łącznie w całej Europie jest ich cztery przecinek trzy. To jest może jedna ważna tutaj informacja, którą dodam, że pewna pula tych osób po prostu nie będzie miała wrócić do czego, no bo ten teren już nie będzie, ich teren już nie będzie należał do państwa ukraińskiego. Na dzisiaj dziękuję Państwu, do usłyszenia jutro. Pa!